Cześć dzieciaki! Dzisiaj opowiemy wam magiczną historię o małym Jasiu i jego pierwszej wizycie u dentysty. To była dla Jasia nowa przygoda, pełna czarów i odkryć. Obiecuję, że to wcale nie było straszne. A więc był sobie mały ząbek, który mieszkał w buzi chłopca imieniem Jaś. Ząbek ten nazywał się Zębuszek i był bardzo ciekawski. Chciał poznać cały świat, ale niestety był przytwierdzony do dziąseł i nie mógł nigdzie wyjść. Pewnego dnia mama Jasia powiedziała: Zębuszku, dzisiaj idziemy do dentysty. On sprawdzi, czy wszystko z tobą w porządku. Zębuszek trochę się bał, ale był też bardzo ciekawy, co go czeka. Kiedy Jaś i jego mama weszli do gabinetu, Zębuszek mocno się ścisnął. Pani dentystka była bardzo miła i uśmiechnięta. Jaś usiadł na wygodnym fotelu i zaczęła oglądać jego zęby. O, jaki masz piękny uśmiech, Jasiu, powiedziała pani dentystka. A ten ząbek Zębuszek jest naprawdę dzielny. Pani dentystka delikatnie dotknęła Zębuszka specjalnym narzędziem. Zębuszek trochę się zmarszczył, ale nie bolało go. Potem pani dentystka pokazała Jasiowi, jak prawidłowo myć zęby. Kiedy wizyta się skończyła, Jaś i Zębuszek wyszli z gabinetu szczęśliwi. Okazało się, że wizyta u dentysty wcale nie jest straszna, a nawet może być przyjemna. Zębuszek dowiedział się wielu ciekawych rzeczy o swoich kolegach, innych zębach i obiecał sobie, że będzie o nie dobrze dbać. Od tamtej pory Zębuszek zawsze chętnie chodził do dentysty na wizyty kontrolne. Wiedział, że dzięki temu będzie mógł cieszyć się zdrowymi zębami przez całe życie. Wizyta u dentysty nie musi być straszna. Ważne jest, aby regularnie dbać o swoje zęby i chodzić na kontrolne badania. Jeśli podobała Wam się ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. DKTV.